Nadszedł ten dzień. Oto Ultraliga.
Jestem Mateusz Zagórski.
Nazywam się Paweł Szabla.
Nazywam się Marcin, w LoLu gram pod nickiem IceBeasto.
Jestem Woolite, gram A D carry dla Illuminar Gaming.
Nazywam się Łukasz puki style Zygmunciak i gram A D carry w Pompa Team.
Nazywam się Patryk Piórkowski, gram pod nickiem MysticQuest.
What is with you and Czekolad?
I know he's my fanboy.
<laughs> Czy imponuje mi w Polsce jakiś inny zawodnik League of Legends? O, Bruce Lee. <laughs> Bruce Lee był dla mnie inspiracją. <laughs> Ale też na pewno moi koledzy z drużyny. I Woolite, IceBeasto, mój zawodnik w lesie nowy Szlatan.
Nazywam się Lucjan Achmat, większość pewnie mnie zna jako Szlatan. Gram w Illuminar Gaming, gram dżunglę.
Jest jeden bardzo kontrowersyjny transfer.
Gorący transfer. Nazwijmy tak. To rzeczy po imieniu. Oczywiście mówimy tutaj o, o dołączeniu Behave'a do Illuminar Gaming.
Będziemy rotować zawodnikami. Chyba wszyscy wiedzieli, że to ściema. I kończy się tym, że Szlatan teraz nagle trafia do drużyny, która miała ostatnie miejsce w tabeli.
O, o,
Dobra, dobra, kolego!
Wow!
Dużo się dowiedziałem o sobie, o swojej osobowości, o swoich słabościach.
Akademia po tym szalonym wieczorze wygrywa spotkanie z R sześć Team.
Mój top laner IceBeasto, to jak dużo on wprowadza do drużyny, jest po prostu niesamowite.
To jest inspiracją z polskiej sceny. Mogę powiedzieć ja. <laughs> To było śmieszne, ja. <laughs> Długo już gram z Woolite'em i w sumie nie wyobrażam sobie granie z innym A D carry.
To jest tylko osoba, której się boję po prostu.
Mystic wchodzi do przodu, Puki Killer Instinct na Woolite'a! Bardzo skuteczne zagranie ze strony strzelca pompy, dwa do dwóch.
Najbardziej lubię Pukiego, bo nie jest takim śmieszkiem. Jest to na pewno osoba, chyba której mogę jedynie tak w stu procentach zaufać.
Gadamy ze sobą naprawdę codziennie. Często graliśmy razem w drużynie, więc no bez dwóch zdań to jest przyjaciel po prostu.
Woolite strzela! Oni to wygrają! Czterech na pięciu! Wszystko na to wskazuje! Mamy!
Na pewno moim marzeniem by było pojechanie na Mistrzostwa Świata, ale żeby to się stało, to w sumie musi się dużo innych czynników stać, więc na przykład do, dostanie się do playoffów w L C S-ie.
Woolite! Woolite! Pojawia się z tyłu Killer Instinct, czy on wygra ten pojedynek z Pukim? Na to wygląda! Wygrali to! Illuminar Gaming!
Dwa Pawły zaorały każdego w Polsce i dalej się to nie zmieni. Będę tęsknił za The Lordem.
Będę trochę tęsknił. Jakaś część mnie gdzieś się z nim zżyła i przez to, co przeszliśmy też razem, wzloty, upadki i tak dalej.
Spędziliśmy chyba ponad rok nawet w drużynach razem. Z nikim nie grałem tyle czasu, co z nim.
Myślę, że też on może się rozwinąć bardziej jako gracz, tak? I wydaje mi się, że jemu, jak i mi to wyjdzie po prostu na dobre.
W poprzednim sezonie Ultraligi w ogóle nie wystąpiłem, z tego powodu, że jedyne tryout, jakie miałem, to były do Akademii. Chciałbym pokazać, że był to pewnego rodzaju błąd innych drużyn, że mnie nie wzięły.
Jak można ograniczyć Pride? Jak można im pogrozić? Bo tutaj Trymbi wyciągnął Rakana i pokazał, że ta postać również zasługuje na wykluczenie. Oj, oj, oj. Na skrawku.
Puki bardzo dobrze sobie radził w poprzednim sezonie. Wydaje mi się, że było to spowodowane tym, że grał razem z Mystikiem, mieli bardzo dobrą synergię.
Między mną i Woolite'em tak naprawdę ta rywalizacja trwa długo. Kiedyś na pewno ta różnica była taka duża, no po prostu outklasował mnie. Teraz wydaje mi się, że ta różnica się zmniejszyła i tak naprawdę mogę z nim rywalizować, ale wiadomo, no chcę być lepszy od niego, tak? I, i będę po prostu próbować być lepszy, lepszym od niego.
Puki Style jako przedostatni, Crazy jako ostatni, quadra kill dla Agresivo i trzy zero dla Devils One.
Vander jest jedyną osobą, która jest powyżej wszystkich supportów, jakby ciężko będzie w ogóle mu dorównać.
Myślę, że White ma potencjał, żeby grać w L C S-ie, ale jest naprawdę duża konkurencja i trzeba wyróżniać się pozytywnie.
Traktuję to trochę może jako jedną z ostatnich szans, jeśli chodzi o przekonanie ludzi do siebie. Nie dostanę lepszej szansy, wydaje mi się, że w mojej, mojej karierze, żeby naprawić te błędy, więc no, ten dwa tysiące dziewiętnasty rok jest bardzo ważny dla mnie.
To jest ten moment, w którym musi udowodnić swoją wartość i naprawdę przysiąść i skupić się na grze i przestać robić takie losowe akcje, z których jest po części znany.
Rogue to wygra, chociaż Requiem musi coś zmienić! Nikogo nie eliminuje Cinkrof, triple kill dla Woolite'a, prosto Blakera, Soluwa z nim, quadra, Rogue mistrzem Ultraligi!
Myślę, że ten sezon Ultraligi może być tak naprawdę przełomowy dla mnie, bo wierzę, że możemy teraz wygrać.
Przed skillshotami jeszcze Puki Style flashuje. Jedno zabójstwo było tam bardzo blisko, ale drugie już na pewno zgarnie. Jeszcze trafiony Void Seeker! To jest niesamowite!
Prawie wygraliśmy na Rogue w finale, więc to naprawdę duże zaskoczenie dla nas, ponieważ graliśmy na graczy naprawdę dobrych. Teraz są aktualnie w Lecu, więc no chcemy wygrać i celujemy w trofeum.
Pentakill dla Marcina Lebudy!
Nazywam się Paweł Szczepanik, pochodzę z Barczewa. I jakie było pytanie? Będę grać pierwszy raz w Ultralidze i postaram się ją wygrać.
Chociaż Hail of Arrows cały czas dokładane. Ładny hook od Mystika i wymazany Shlatan.
Shlatan nie znajdzie żadnej okazji.
Szykenda w całym zamieszaniu! Ściąga jeszcze czaszkę dwóch rywali! To jest mistrzostwo Polski dla AGO Rogue.
AGO Rogue trzy do jednego pokonuje K I K w wielkim finale Ultraligi.
Inhibitory są już otwarte, a Shlatan i tak chce udowodnić, ile się nauczył! K I K zapewni sobie miejsce w finale! Ale mam szczerą nadzieję, że będziemy pompowali przez wiele jeszcze lat. Puki Style leci po quadra killa w ostatniej być może mapie tej serii.
Każdy grał dobrze, ale wydaje mi się, że bez Shlatana nie byłoby szans wygrać. Kocham mój team i kocham wszystkich. Dziękuję.
Czekola, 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 Czekola! Paweł! Czekola!
dwa tysiące dwudziesty to jest bez wątpienia najlepszy rok dla polskiego League of Legends. Po tak dobrych wynikach myślę, że fajnym zwieńczeniem tego, co widzimy, jest Puchar Polski, jest Trinity Force Puchar Polski, który dodaje nam jeszcze trochę emocji, ale pamiętajmy, że to też jest czas pożegnań, bo najlepsze formacje, K I K oraz AGO Rogue, te, które przyniosły nam najwięcej radości na arenie międzynarodowej, żegnają się z tymi składami, które widzimy obecnie i nie wiemy, w jakiej formie pozostaną, nie wiemy, którzy zawodnicy pozostaną, więc po prostu dajmy im zagrać ten ostatni taniec.